Kochani, tydzień azjatycki w Lidlu trwa, więc z tej okazji chciałbym wam pokazać, wydaje się, rzecz prostą. Kurczaka w sosie curry. Ale sos curry będzie bez mleka kokosowego, a kurczak będzie w sosie curry. Tego jeszcze nie widzieliście. Jak nie widzieliście, a chcecie zobaczyć, to już teraz mam dla was gotowe danie. Zaczynamy więc od kurczaka. Kurczaka, którego chciałbym obsmażyć. Curry to będzie wyjątkowe, moi drodzy, bowiem curry chyba po raz pierwszy, które zrobię na tym kanale bez dodatku mleka kokosowego. Ale żeby zamiast tego mleka był inny produkcik. Świeże, obrane ze skóry pomidory. Mogą być pomidory pelati, jeżeli nie chce wam się obierać, ale dobre malinowe pomidory, które są słodkawe. I o tej słodyczy w połączeniu z curry będziemy bardzo dużo mówić. Wracamy niepostrzeżenie do kurczaka. Doprawiamy. Pieprz czarny, mielony, sól. Jeden z niewielu przypadków, kiedy mięso rzeczywiście doprawiam, mięso, które będzie się tutaj dusiło. Nagrzana patelnia, nagrzane naczynie, garnek, w którym chciałbym to wszystko, to całe curry zrobić. Olej słonecznikowy i obsmażamy mięso na ładny kolor. Mocny kolor. Więcej koloru, więcej aromatu. Znacie to. Mięso obsmażamy, ale już zajmuję się pomidorami. Pomidorami, które chciałbym rozgotować. 3 ząbki czosnku, czosnek w plasterki i cebula pokrojona w kostkę. Wydaje się więc, że składniki są dosyć proste i w zasadzie klasyczne, choć jeśli chodzi o curry, mowa o klasyce nie ma absolutnie żadnego sensu, bowiem w każdym domu curry jest zupełnie inne i może być inaczej przygotowywane. To jest tak samo jak z polskim bigosem trochę. Skład może być różny, ale może nam przyjść z pomocą gotowa pasta curry. Mokra pasta curry, którą zamierzam wykorzystać. Pasta, która jest ostra, ta akurat w czerwonym kolorze, choć są jej też odmiany żółta i zielona. Każda z nich pachnie zupełnie inaczej, bo też każda jest zrobiona z zupełnie innych produktów. Najlepiej, żebyście poeksperymentowali i wtedy wybierzecie dla siebie najwłaściwszą. Natomiast to, co najważniejsze, co ma pasta curry, to niepowtarzalny, lekko moim zdaniem sfermentowany aromat. Taki przyjemnie sfermentowany. Trochę jak przyjemnie sfermentowana jest kiszona kapusta. Dlatego też taką pastę curry dzisiaj wykorzystamy. Jedna łyżka, czyli taka kopiasta łyżeczka mała, to w zupełności wystarczająca ilość, żeby tego kurczaka wysycić. Odmian curry jest naprawdę mnóstwo.
Odmian past curry jest kilka co najmniej. Tak samo jak wiele przepisów azjatyckich, które możecie wypróbować, stosując między innymi zamienniki czerwoną, zieloną albo żółtą pastę curry. Spróbujcie. Tutaj jest cała playlista, kliknijcie sobie, sprawdźcie, bo naprawdę warto. Ta kuchnia azjatycka dobrze nam się kojarzy, jak kiedyś kuchnia włoska. Na samym początku. Byliśmy nią absolutnie zafascynowani i mam wrażenie, że z kuchnią azjatycką dzisiaj jest dokładnie tak samo. Szukamy tradycyjnych produktów. Bo też jeżeli mamy już tradycyjny produkt dobrej jakości, to możemy być przekonani, że bardzo blisko jesteśmy też oryginalnego przepisu. Przewracamy kurczaka. Dobrze przyrumieniony, dobrze chrupiący z zewnątrz jest kurczak. Od razu jeszcze, zanim przejdziemy do dodawania poszczególnych produktów do naczynka, jedna rzecz, która wymaga wyjaśnienia i która też jest do kupienia już z okazji Tygodnia Azjatyckiego. Liście kafir. Cudowny zamiennik limonki, w której jestem absolutnie platonicznie zakochany. Natomiast to jest coś, co może wam pomóc doprawić większość waszych azjatyckich zup na przykład. Jeżeli chcielibyście mieć azjatycki bulion, wystarczy dodać te liście kafir po dołożeniu do bulionu, do gulaszu, jakiegokolwiek. Warzywny, rybny czy też mięsny, one się budzą i oddają ten bardzo przyjemny, charakterystyczny, cytrusowo-limonkowy aromacik. Przyprawa, którą warto zapamiętać i ona pasuje do tego pomidorowego, świeżego charakteru całej mojej potrawy. To, co widzicie na desce, zamierzam dodać za moment do kurczaka i on chyba już jest gotowy. Najpierw cebula i czosnek, dosłownie na chwilę, żeby się zeszkliły. Dajmy chwilę cebuli, żeby woda z niej odparowała, żeby się ładnie przyrumieniła, delikatnie. I teraz przyprawy. Jeżeli chcecie dodać jakiekolwiek przyprawy poza pastą curry, to ja sugeruję jedną rzecz, która moim zdaniem tutaj będzie pięknie pachniała, skoro mówimy o kuchni szeroko rozumianej azjatyckiej, to jeśli chodzi o pomidory, pastę curry, liście kafir i słodycz, która się pojawi, nie zdradzam wam wszystkiego od razu, ale poczekajcie, bo tu się pojawi słodycz, pojawi się owoc, jaki jest genialny, jeśli chodzi o tę potrawę i połączenie, ale to dopiero za kilka minut. Teraz cynamon, laski, do środka, dwie. I wreszcie pomidory. Kiedy cebulka jest podprażona, cynamon chwilę też, dodajemy pomidory, liście kafir i pastę curry. Może zacznijmy od pasty curry, żeby ją delikatnie rozpuścić. Nie wolno jej przypalić. No i teraz, kiedy pastę curry już rozpuściliśmy, dodajemy wszystkie pomidory razem z tym naturalnym sokiem. Dodaję liście kafir i tutaj naprawdę nie ograniczam się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Stosunkowo dużo, ale chcę, żeby to ładnie pachniało.
Zmniejszam ogień. Dodaję czas, bo ta potrawa potrzebuje jeszcze jednego składnika, czyli czasu. Czas to woda. By to miało szansę pogotować się co najmniej godzinkę na wolnym ogniu, wtedy sos w naturalny sposób odparuje, ale ten czas potrzebny mi jest po to, żeby wyciągnąć maksymalnie dużo aromatu z liści kafir, z cynamonu. To musi ładnie pachnieć. I jeszcze jedna rzecz, która z kuchnią azjatycką niewątpliwie mi się kojarzy, to też olej sezamowy. O, tak na hejnał, żeby było przyjemnie. Olej sezamowy. Kilka kropel, jest mocny. Uważajcie. Ja wiem, brzmi dobrze, ale obiecałem wam jeszcze słodycz. Dodam coś, co tak naprawdę w dwóch fazach powinno być tutaj dodane. Owoce liczi. Znacie je doskonale z deseru. Skoro mówimy o słodyczy i o balansie słodko-kwaśnym w tej potrawie, pomiędzy pomidorami i naturalnym ich sokiem, to też zamiast miodu dodaję syrop z tych owoców. By go nie wyrzucać. Owoce wszak dodam dopiero na samym końcu, jak potrawa będzie gotowa, żeby je tylko delikatnie podgrzać i podać na stół. Moim zdaniem sos jest prawie gotowy. Jeszcze jedną rzecz tylko zrobię. Nie będę dodawał skórki z limonki, spokojnie. Poszły liście kafir, ale chciałbym dodać troszkę soku. Może być sok z cytryny, może być sok z limonki. Może być też troszkę octu ryżowego, jeżeli macie. Chodzi o to, żeby delikatnie, to zawsze lubię robić, przełamać tę słodycz. Dajcie znać w komentarzach, czy rzeczywiście tak samo było u was, ale sos przechodzi pewne fazy. Na początku rzeczywiście wygląda jak zupa, później robi się idealny. Choć to pozorna idealność, jeżeli takowa istnieje. Idealny dlatego, że jest kremowy, gładki, ale jest go bardzo dużo. A ja bym chciał, żeby było go tak niewiele jak teraz, żeby on był mocno zredukowany i prawie że rozwarstwiony. Więc wydaje się, że idziemy w złą stronę. A tak naprawdę to jest jego zaleta. Teraz ten gęsty sos, który otacza każdy kawałek mięsa, jest bardzo aromatyczny i też odpowiednia jest ilość przypraw do ilości sosu. Dodajemy liczi. Kurczak jest gotowy. I teraz postanowiłem pokazać wam, jak przyjemnie doprawić sobie ryż. Ryż jaśminowy. Jeden z lepszych moim zdaniem, który też możecie dostać z okazji Tygodnia Azjatyckiego. Bardzo ładnie pachnie. Możecie go ugotować w torebeczkach, a możecie go ugotować po prostu jak klasyczny ryż. Proporcje 1 do 1,5, czyli jedna objętość ryżu, półtorej objętości wody. I ja taki ryż już mam ugotowany. To, co lubię robić, to odgrzewać sobie ryż. Taki ryż smażony trochę. A żeby ten ryż smażony pachniał. I mój będzie pachniał ziarnami kolendry, które przekładam do moździerza. Ucieram bardzo mocno. I teraz same przyprawy najpierw na patelnię, na suchą patelnię, bez oleju. Jeden cynamon i chwilę prażę przyprawy. Otóż to. Uprażone, zaczynają ładnie pachnieć, więc teraz do nich odrobinę dosłownie oleju i dodaję ryż.
Odrobina pieprzu. Jeden z moich ulubionych sposobów na przygotowanie ryżu. Dodatek cynamonu, kardamonu, utartych ziaren kolendry. Może to być nawet pieprz taki utłuczony w moździerzu, albo orzechy uprażone, albo sezam, który też możecie dostać w tygodniu azjatyckim. Uprażyć go sobie wcześniej albo po prostu uprażyć przed dodaniem ryżu. I już z automatu macie bardzo ciekawie, albo inaczej po prostu doprawiony ryż. Jeszcze raz podkreślam, to jest propozycja. Dajcie znać, jaki jest być może wasz ulubiony sposób, który powinienem sprawdzić. O, dajcie mi zadanie. A być może wybiorę nawet najlepszy. Dobra. Ryż wędruje na talerz. Chciałbym rzeczywiście, by klasycznie kurczak zagościł po środku tego ryżu i wreszcie kurczak z liczi. Możecie go dowolnie wzbogacać, możecie go dowolnie modyfikować, możecie dodawać na przykład teraz. Wystarczy, że... O właśnie, dobrze, by kamera była na mnie, chociaż wiem, że to jest kuszące. Jak chcesz, to jeszcze sobie popatrz przez chwilę. W każdym bądź razie możecie dowolnie sobie wzbogacać, bądź wypełniać chyba danie, to jest lepsze słowo. Wypełniać jak? Dodając na przykład strączkowe, ciecierzycę, fasolę ugotowaną. Kupujecie sobie w puszce, w słoiczku, odcedzacie i dodajecie na samym końcu, tak jak ja liczi. Wolność Tomku w swoim domku, róbcie co chcecie. Bazę już znacie. Jak zrobicie sobie raz, to już kolejne będą tylko waszymi, bo jestem przekonany, że będziecie modyfikować i na stałe robić. Sok z limonki. To, co lubię robić na gotowe curry. Piszcie, komentujcie, subskrybujcie. A jeżeli już to wszystko zrobicie, to jeżeli nie daliście łapki w górę, to może teraz. Prażony sezam. O, widziałem łapkę w górę. Bardzo dobrze. Tu gdzieś jest, albo tu.